Siemanko, witam was w kolejnym odcinku w serii Biedne Gospodarstwo. Jak widzicie, znajdujemy się w mojej sypialni. A dlaczego? Ponieważ musiałem sobie chwilę poleżeć po obiadku, żeby po prostu potem być gotowym do pracy. Także na samym wstępie tego filmu, widzowie, chciałbym, żebyście ogólnie zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a będzie mi naprawdę bardzo miło. Dobra. Tutaj się, widzowie, wszystko pozmywa później. Dobra. Wychodzimy z domu i dzisiaj... Dzisiaj co? Dzisiaj, widzowie, zajmiemy się ogólnie siewami pszenżyta oczywiście. Sobie tylko drzwi zamknę, żeby mi się tutaj nikt nie wkradł jeszcze. O, do, dobra. I git. Teraz możemy iść do mojego ciągnika. Oczywiście sześćdziesiątki, ponieważ nią będziemy dzisiaj sobie w polu pracować. Tu jeszcze widzicie, jest moja ogólnie Dacia. Pewnie się zapytacie, jak ona się tam sprawuje. Powiem wam, że naprawdę bardzo dobrze. Wszystko w niej chodzi. Jak na razie się nie psuje. Jest po prostu super to samochód. Dobra. Kury to tam ogólnie chyba mają, mają jedzenie w korycie. Zaraz sprawdzę w sumie, wiecie co? Tutaj jak tam jajka niosą? Niosą, niosą, elegancko. Dobra. W korycie mają, pszenicy wsypane, no to elegancko. Dobra. Dzisiaj się ogólnie zajmiemy właśnie siewami pszenżyta. Napiszcie komentarz hashtag pszenżyto, a ja oczywiście przypnę serduszko. Jak widzicie, tutaj sobie trochę wsypałem już tych nasion i teraz pasowałoby trochę właśnie jeszcze dosypać, żeby nie zabrakło, prawda? To bierzemy worek, on troszkę ciężki, kurczę, nie wiem, czy dam radę. Dobra. Trochę się ćwiczyło kiedyś to. Oj, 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 co on mi tak wyleciał z rąk. Dobra, ta siła to... Powiem wam, że to już nie ta forma co kiedyś. Kiedyś to się ćwiczyło, a teraz to już wie, wie, wiedzo, widzowie, nie ma czasu na to. Jest praca w polu, trzeba siłowo. Znaczy, trzeba w polu robić. Dobra. Zasypmy sobie tego pszenżyta i będziemy lecieć w pole za, nie, za niedługo. W tych, do tych worków chyba ogólnie wchodzi tak, nie wiem ile kilo. Z pięćdziesiąt kilo chyba, pięćdziesiąt sześćdziesiąt, coś koło tego. Powiem wam, że ledwo to podnoszę, ale ja jakoś daję radę, no. Dobra. Myślę, że jeszcze jeden worek wejdzie. A może i ten. W sumie wiecie co? Jest tego sporo. Myślę, że nie będę przesadzał, tylko zamkniemy tę klapę już tylko i, i będziemy lecieć w pole. Dobra. Tylko takie zabezpieczenia są. Dobra. Tutaj to ogólnie wszystko jest przeczyszczone, nie powinno się nic przytykać. Wszystko ładnie powinno ogólnie, widzowie, tutaj wysiewać, każda sekcja. Dobra, wsiadamy, podnosimy sobie siewniczek. Odpalamy naszą sześćdziesiątkę, ale ładnie pali. Pięknie, niech se trochę pochodzi. Dobra, jedyneczka i ruszamy. Dobra. Teraz fajnie by było jeszcze tych kur moich nie porozjeżdżać, bo Na rosół to jeszcze za wcześnie. Dobra. No i wyjeżdżamy. Bo teraz muszę sobie jeszcze, widzowie, bramę otworzyć, żeby te moje... I potem, żeby te moje kury jakoś nie uciekły. Kury, wy to no, spokojnie, kurki, nie uciekajcie. O, z buta, dobra. Ale roztwarłem. To też szybko niech się otworzy, bo to... Nie ma czasu, widzowie, trzeba otwierać i wyjeżdżać, dobra. Kury, żeby, kury, żeby nie przejechać, dobra. Jedzie tu ktoś? Nikt nie jedzie, dobra. Bo czasem, wiecie, jakiś wariat wyjedzie i jeszcze mi tylko, kurczę, albo uszkodzi siewnik, albo coś się stanie sześćdziesiątce, także nie chciałbym takich rzeczy ogólnie. Dobra, to zamknijmy sobie. Tutaj też, dobra. Elegancko. Zobaczcie, no. Ładnie to wygląda, co nie? Super, no. Ładny zestawik. No i jedziemy dzisiaj na to pole. Tam przed skupem, tam gdzie był pierwszy odcinek z prac polowych na tej serii. Tam sobie oczywiście to pole oraliśmy. No i dzisiaj sobie tam już zasiejemy pszenż-, pszenżyto. Myślałem właśnie nad pszenicą, ale wiecie co? Jednak doszłem do wniosku, że lepiej będzie po prostu zasiać tam pszenżyto. I tak właśnie to zrobimy. Dobra, jedzie tu ktoś, czy nikt nie jedzie? Tam chyba nic, tu nic, dobra. To można jechać. No i gaz w podłogę i jedziemy. Tutaj, tutaj też fajna łąka, jak widzicie, jest właśnie taka tutaj w dole. Może kiedyś sobie ją kupimy. Ale albo nie no, kupić to nie. No. W sumie wiecie co, tutaj to jest cała ta działka taka, tam do końca, do tej drogi polnej aż. To jest ogólnie, to jest właśnie cała działka. I kupić to, to naprawdę trzeba mieć dużo pieniędzy, bo tu jest chyba sześć hektarów aż, wiecie. Także naprawdę sporo. I tak, to jest ogólnie odcinek drugi z siewów. I myślę, że ostatni, wiecie co? A może jeszcze, znaczy z siewów, tak, bo potem jeszcze myślę, że zrobimy odcinek właśnie z sadzenia kukurydzy. No i ziemniaki może jeszcze by gdzieś tam ogólnie posadził, ale to zobaczymy. Na, na razie nie chcę nic mówić, bo jeszcze nie wiem, co będzie w przyszłości. Teraz trzeba się skupić ogólnie na siewach właśnie tej... Na siewach pszenżyta. Miałem mówić, że pszenicy, bo takie były początkowo plany, ale jednak się plany zmieniły, no i posiejemy sobie pszenżyto. Tutaj na tym polu oczywiście. Dobra, wjeżdżamy. Możemy siewnik opuszczać, wiecie. Tylko sprawdzę, czy mam, mam pszenżyto. Siewnik sobie włączamy, no i lecimy do przodu. Niedługo żniwa, widzowie. Jeszcze trochę i, i żniwa. Też się na to nie mogę doczekać, bo to naprawdę fajny okres w roku. Taki najlepszy. I potem po żniwie będziemy mogli sobie może coś tam kupić, no. Zobaczymy też, co te żniwa przyniosą nam tak naprawdę.
Tu jeszcze, żeby do, do rowu nie wjechać, bo tutaj, jak pamiętacie, po-, pokazywałem wam, jaki ten rów jest, jaki ten rów jest głęboki. No jakby sześćdziesiątka wpadła, to chyba już by nie wyjechał ogólnie. Sorki widzowie za krótkie cięcie ogólnie, ale poczułem jakieś właśnie kurcze wibracje w kamerce. No i mnie trochę mnie to nie, nie, zaniepokoiło mnie to, myślałem, że już się nagranie przerwało, ale jednak wszystko jest ok. Możemy wracać dalej do nagrywania. No inaczej ja to skończyłem ogólnie. Yy, mówiłem chyba o tym, że... O tym rowie, tak? Że jakbyśmy wpadli, to sześćdziesiątka by już nie wyjechała. No właśnie, no i fajnie by było właśnie nie wjechać tam. Trzeba właśnie uważać, zachować szczególną ostrożność. Pamiętajcie widzowie, B H P. Bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Yy, I co tam właśnie mogę wam jeszcze ciekawego powiedzieć? Mm. Ogólnie to u mnie wszystko w porządku. Tu jak widzicie mamy właśnie wiosnę. Prawie taką późną. I trzeba się też trochę z tym wszystkim spieszyć, bo terminy się skończą i kurczę, potem będę pod koniec sierpnia zbierał dopiero pszenicę, na czego bym nie chciał. Nie wiem, czy w ogóle za szybko nie jadę, ale myślę, że tak chyba będzie dobrze, co nie? Bo tak wciskam ten gaz w podłogę jak nie wiem co. Potem, potem tylko będą kurczę straty. Jakieś niepodosiewane elementy pola, tak? Czy tam części pola. Dobra. Mówiłem wam ogólnie o, o hashtagu, czy nie? Mówiłem chyba o hashtagu. Hashtag pszenżyto, tak? No to napiszcie komentarz hashtag pszenżyto, oczywiście przypnę wam serduszko. Przypominam również o zostawieniu łapki w górę, kto tego jeszcze nie uczynił. Naprawdę będzie mi bardzo miło, gdy to, drogi widzu, w tym momencie to zostawisz. Bo to naprawdę motywuje do nagrywania dalszych vlogów z tej serii. Ogólnie ostatnio zauważyłem, że na kanale aktywność znacznie spadła. Nie wiem czemu, ale podejrzewam, że to chyba było spowodowane tym, że wyszedł nowy farming. No i wiecie, no, jak to jest, no. Większość osób po prostu zaczęła oglądać trochę chwilowo nowego farminga. Potem ten farming zauważyłem, że troszkę już na kanale, na innych kanałach, znaczy się na, na YouTubie, trochę tak jakby ustał, tak już ten taka popularność na niego trochę spadła. No i większość osób zaczęła oglądać chyba i nawet grać w dziewiętnastkę. Także tak to chyba, yy, dlatego chyba ta aktywność na kanale u mnie też spadła. Mam nadzieję, że ten odcinek zrobi ładne wyświetlenia, łapek w górę będzie dużo. Fajnie by było, bo jak jest naprawdę tak dziesięć, tak jak było chyba ostatnio pod Farmingiem dwadzieścia dwa na kanale, tym pierwszym odcinkiem, czy tam z tego poradnika, to powiem szczerze, że aż się po prostu odechciało nagrywać. No jak się na to patrzyło, to jak na to patrzyłem, to stwierdziłem, że To tak sobie myślałem, żeby przestać. Ale nie, ale powiem szczerze, że nie będę przez, przestawał nagrywać na YouTubie, ponieważ lubię to nagrywać. No i chcę właśnie to udoskonalać, żeby to mi wychodziło jak najlepiej. I po prostu, żeby się tak jeszcze bardziej otworzyć na to wszystko, tak? Do, do ludzi, na ten cały świat, a nie tak. Niedługo też kamerka wleci, także zobaczycie, jak ja w ogóle wyglądam. Jaki to jest ten chłopek, chłopo, co do was tak cały czas gada. Bo pewnie też się tego nie możecie doczekać. Ale co, znaczy mówię, że zaraz kamerka, że, że niedługo kamerka, kamerka wleci. To nie oznacza, że w kolejnych odcinkach, no. To jeszcze trochę trzeba będzie poczekać jednak. Bo ja jeszcze kamerki nie mam. Będę musiał zakupić. Ale to jeszcze trochę, no. Jeszcze nie wiem w ogóle jaką kupię. No bo... Kurczę... No jest tych kamerek różnych modeli sporo. I trzeba będzie jakoś wybrać no, taką najlepszą chociaż, no. Te ceny w tych czasach są jakie są. Zobaczymy jak to będzie, no. Ja tak z wami ogólnie widzowie gadam. A tu widzę, że kurczę już niedługo to pole będzie obsiane tą tym pszenżytem. Właśnie zobaczymy, yy, ile w ogóle z tego pola będzie pszenżyta. Bo ogólnie to mam, będę miał dwa pola pszenżyta, tak? Na tym polu jeszcze tam, pod laskiem ogólnie, tam co był odcinek z bronowania trzydziestką. Kto pamięta, to pamięta. Kto ogląda oczywiście odcinki wszystkie z tej serii, to do, dobrze wie. A kto nie wie, no to fajnie było, żeby nadrobił oczywiście zaległości. No i tak. Tak to leci, no. Do żniw jeszcze trochę. Myślę, że na te, na te żniwa najbardziej czekacie, bo myślę, że żniwa to będą na, na, to będą na tej serii super. Myślę, że ten odcinek wyjdzie fajnie. Oczywiście nie, nie mam kombajnu, będę musiał jakiegoś sobie wynająć sąsiada, żeby mi wykosił. Ale o tym już mówiłem w którymś tam odcinku poprzednim, że będę musiał właśnie sobie wynająć jakiegoś sąsiada. No zobaczymy, jak to będzie, no. Tak czy tak odcinek będziecie mieć. I myślę, że wam się na naprawdę spodoba. Yy, I co więcej takiego. Co, no widzicie, widzicie, no tutaj pole praktycznie już jest obsiane.
Myślę, że dzisiaj akurat tak zrobimy, że chyba nie będę nagrywał wam powrotu do domu, powrotu na gospodarstwo, tylko sobie zakończymy na polu. Czekajcie, jak to dobrze wygląda. To wszystko widzę, że ładnie pozasiewane. Tu jeszcze tylko poprzeczniaczek, poprzeczniaczek został do zrobienia, jak widzę, tak? Jak no zobaczcie, no rów to jest głęboki po prostu, no. Tutaj wpaść to już by naprawdę chyba nie wyjechał, by jeszcze się tylko sześćdziesiątka chyba złamała, albo się siewnik uszkodził. Także wolę uważać. Dobra, przesiejemy sobie tutaj poprzeczniaka, żeby na poprzeczniaku też coś urosło. I będziemy ten odcinek kończyć pomału. Dobra. Opuszczamy. No i siejemy tutaj. Elegancko to idzie. Elegancko robota wykonana. Myślę, że łapka w górę zostawiona. Dla sześćdziesiątki. Dobra, wiecie co, ja tutaj sobie jeszcze bym tak drugi raz przesiał, bo to wiecie, na, na, na poprzeczniaku to się wykręcało. I tutaj chciałbym, żeby też to było dosiane porządnie jednak. Dobra. I siejemy sobie tutaj. I będziemy kończyć pomału. Też już widzę, że wrony jeszcze mi wydziubią wszystkie nasiona. Dobra. Zgaszę sobie sześćdziesiątkę. I co widzowie, jeśli wam się taki odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze nie ma. Ja się teraz z wami żegnam. Do kolejnych odcinków. Na razie, trzymajcie się, no i cześć.